Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagramy już kolejny odcinek, tym razem będzie on o cenach w Szwajcarii. I pewnie niektórzy z Was wiedzą, że nagrałem już film o sklepach, ale tamten był bardziej informacyjny o tym, jak to tu działa z tymi sklepami, a w tym po prostu pokażę ceny po, e, różnych produktów, jakich, jakichś słodyczy, napoi, mięsa. E, będę używał przelicznika, e, że cztery, jeden frank to cztery złote. I przy okazji jeszcze dopowiem, że ja rozumiem, żeby aż tak, e, jak to się, nie, nie przeliczać tego dosłownie, gdyż tu się zarabia też cztery pięć razy tyle co w Polsce. I ten film będzie głównie skierowany dla takich osób, którzy na przykład tutaj jadą na ferie i chcą zobaczyć, ile będą ich kosztowały produkty spożywcze i ile będą musieli sobie pieniędzy przygotować i ile wydać. Więc no, mam nadzieję, że film Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Dobra, ja już tutaj wchodzę do Coopa, do tego hipermarketu i pokazuję Wam ceny wszystkich produktów. E, znaczy nie wszystkich, ale jakichś najpopularniejszych tutaj. Już pokazywałem w jednym filmie, czyli mała cola za franka trzydzieści pięć, czyli e, pięć czterdzieści. Red Bull dwieście pięćdziesiąt mililitrów za frank siedemdziesiąt. Tutaj zupka chińska jeden osiemdziesiąt, czyli niecałe, no trzy dwadzieścia. Jedyne lejsy, jakie tutaj istnieją, czy <laughs> jakieś takie trąbki za dwa trzydzieści pięć. Y, trąbki. <laughs> Te ich takie chipsy. Zależy od wielkości, pięć siedemdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj ceny nie widać. Te trzydzieści dziewięć, trzy dziewięćdziesiąt pięć i tutaj już jest coś innego. Pringlesy kosztują między dwa dziewięćdziesiąt pięć aż po trzy dziewięćdziesiąt pięć i to, co może być tu dziwne, to to, że od tego nie zależy wielkość, a smak. Im smak jest, no po prostu inny smak jest droższy, drugi tańszy. Moja ulubiona przyprawa, czyli Maggi, po dwa dziewięćdziesiąt za dwieście dwa mililitry. Taki ketchup pięćset siedemdziesiąt mililitrów od Heinza kosztuje dwa pięćdziesiąt pięć, czyli trochę powyżej dziesięciu złotych. Trzy Kinder Niespodzianki kosztują dwa osiemdziesiąt pięć. Taka paka Smarties za dwa trzydzieści pięć. Pół kilo M and M'sów po pięć osiemdziesiąt, czyli Um, dwadzieścia trzy dwadzieścia. Takie małe toffee dwa dziesięć, czyli osiem czterdzieści. Czekolada Toblerone za sto gram dwa dwadzieścia. szesnaście ciastek Oreo po trzy osiemdziesiąt, czyli no powyżej piętnastu złotych lekko. Tu moje ulubione Haribo po jeden osiemdziesiąt, ale jest to tylko osiemdziesiąt gram. Traubenzucker, czyli coś, co oni tutaj w szkole jedzą, na przykład nauczyciele pozwalają na to przed sprawdzianami albo w ciągu sprawdzianów. Każdy uczeń ma takie pudełeczko z tym w szkole. E, podobno poprawia koncentrację e, i lepiej się pisze sprawdziany po tym. No i tutaj dwieście gram po jeden osiemdziesiąt. sześć jajek po niecałe pięć franków, czyli niecałe dwadzieścia złotych. Litr mleka za frank sześćdziesiąt. Tu jakieś podróby pierogów za siedem dziewięćdziesiąt pięć, czyli kurno dość drogo. osiemset gram fondue kosztuje dwanaście franków, czyli ten ich przysmak narodowy. I wynosi to około czterdzieści osiem złotych. O, tu macie jeszcze więcej podrób tych pierogów. Tutaj, tutaj. Um, tu jeszcze są. Kurde, jeszcze takie ceny mają tych pierogów, że lepiej samemu zrobić w domu. Tutaj cztery razy dziewięćdziesiąt gram salami za dziesięć franków zamiast czternastu. Więc ceny tutaj mięsa są strasznie drogie. I bo to całe tutaj mięso jest też, pochodzi ze, ze Szwajcarii i to głównie przez to jest taka wysoka ich cena. Szwajcarskie jabłuszka dwa osiemdziesiąt pięć za kilogram, marchewki dwa franki za kilogram, też szwajcarskie. A taki, taki bochenek chleba kosztuje trzy pięćdziesiąt, czyli czternaście złotych za no taki dość mały bochenek chleba. <laughs> Kurde, jak to brzmi. I piwo z najpopularniejszego szwajcarskiego browara kosztuje jeden osiemdziesiąt za pół litra. Ten browar znajduje się jakieś trzysta metrów od mojego domu i najprawdopodobniej o nim również nagram odcinek. Dobra, ja już wyszedłem ze sklepu i jak mogliście zobaczyć, ceny są po parękroć wyższe niż te w, w, e, w Polsce. No i głównie jest to przez to, że już tu się zarabia strasznie dużo. No i nie jest to najbardziej przyjazny kraj dla turystów. Ale no, mam nadzieję, że i tak filmik wam się spodobał, że się dowiedzieliście dużo nowych rzeczy. E, no i możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jak wam się podobał. To siema.